Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy z Destro w Saints Row 4.
Tak, witam was. No i gramy w koopa. To już jest... Właśnie zaczynamy.
Tak, drugi odcinek. Poprzednio z Zyniakiem walczyliśmy, niejakim, tak?
Tak.
Dobrze mówię?
No chyba tak właśnie z nim, choć przegraliśmy.
No to ty przegrałeś, nie ja.
No.
Goodness me.
No tak, w tym domku już byliśmy na początku, ale to tylko chwilę i przerwaliśmy.
Dream.
Tak.
No i nasz piękny kaczy chodzi.
Właśnie. <laughs>
Jeb, ale się wozi,
Sobie chodzimy.
Something sure smells tasty.
jebaniec.
No, no.
I jeb, zjeżdżamy sobie, pyk, pyk, pyk.
Dan, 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 dan.
Ale te reklamy to mnie dopierdalają po prostu. W dobrą stronę poszedłem? Chyba tak.
<laughs> Nie wiem.
No, w dobrą, w dobrą.
A no. O, coś tam.
Morning, dear.
Kto to?
I made your favorite breakfast.
O! Czyja to żona? Moja czy twoja?
Oh, Mr.
<laughs> No nie wiem właśnie.
King from across the street is going out of town for a few weeks. He was wondering if you could check his mail for him. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some
<laughs>
No.
crazy new get-rich scheme. Oh, that Pierce. Such a card. And someone named Dex stopped by earlier.
<laughs> Ja wcinałem.
I didn't recognize him, so I just sent him away.
O, kurde, sfailowałem. <laughs> Nie miałem ręki na klawiaturze.
I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear?
Chodź.
Sure thing.
To chyba twoja laska, bo ty się z nią gadasz.
Sure thing. No ale ona mówi kochanie.
Lesbą jesteś, lesbą, lesba jesteś.
<laughs>
No idź, idź.
Chodź, chodź. O.
Bo cię od tyłu zaraz wezmę.
I wonder what's new in the world today.
No co ty, gazety sięgnąć nie możesz?
No chłopie, to nie było takie łatwe.
Człowieku.
You ready to meet the fine people of Steelport?
O.
<laughs> Well, get in the car.
No o co tu w ogóle chodzi, kurwa? Walczymy z Ziniakiem, nagle,
They joke I usually.
Nie wiem.
kurwa, nie wiem.
It's your world.
Wozimy się po jakimś mieście.
Go ahead.
Ej, daj mi prowadzić, ja chcę prowadzić.
Bijaj!
Ham.
Bijaj!
Ej, gdzie ja mam wejść?
No z tyłu!
Ej, no!
<laughs> Tam gdzie twoje miejsce.
Jak się wchodzi? Dobra. Ej, no czemu ja z tyłu siedzę?
You coming?
Ja chciałem prowadzić.
Boy, they sure are anxious to meet you.
Dobra, jedziemy.
They?
<laughs> Well, you do have a queer sense of humor.
Ej, no ale po ludziach się jeździ w takich grach, nie wiedziałeś o tym?
I just realize everything looked kinda weird.
Ale
Na chodnik.
Now, what's that you say?
czy ty nie widzisz?
Just a nagging feeling like this is all.
Co widzę?
Can't wait to get out to the lake this weekend. I hear the fish are really biting.
Co tak wolno jedziemy, no?
The fish are.
No to przyspiesz.
No próbuję skręcić w lewo, ale to tak
What are you talking about?
Don't you worry now. We're almost there.
samo mi skręca.
Aha.
O, spoko.
A może to jakaś blokada w sumie, no początek gry jest.
No.
Tak, samochodami tylko przepisowo możemy jeździć w tej grze.
<laughs>
<laughs> To by była praca. Wyobrażasz sobie takie GTA, w którym możesz jeździć samochodami?
Well, here we are.
Przepisowo jedynie.
Why don't you glad hand a bit?
Nie.
To ty teleportowałeś się przez te drzwi.
We got time.
No. <laughs> Witamy, witamy wszystkich. <laughs>
Siema, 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 Eniu, siema.
I nie, nie.
Macie Emelinium jakieś?
No ja nie mogę przejść do ciebie.
My
Kurwa, o krawężnik się jebnąłem.
Witam, witam.
Apteczka jest, haha. Zrób zdjęcie, okej, idę zrobić sobie zdjęcie.
No, no, no.
Thank you kindly.
A, jaka poza!
Looks like it's time. The public is waiting.
Chodź, chodź.
Gdzie my mamy iść? A, do środka, okej. Siemeniu!
<laughs>
Oh my stars, it's the president!
Hi, how are...
Jaki ja mam głos zajebisty.
We don't use that kind of language here in Steel.
O.
O, chyba będziemy spieprzać.
O.
Lejemy się, lejemy się w końcu.
O.
Jakie on miny mój robi, człowieku. Tak mu twarz zrobiłem śmieszną.
No co, zombiaki teraz, czy co? <laughs>
Nie wiem. Nie wiem.
What kind of shit are you fucking trying to pull?
Pewnie się dowiemy. Dopiero ja blokowałem drzwi, teraz już ty.
Lejemy ich! O, jaki!
Nie wiem, ja tu już siedziałem w samochodzie. No jedź, szybko!
I want to get the fuck away from here.
Nie mogę. Do przodu!
Hello?
Ej, ty też masz kurde tą?
Co?
Hello?
Pi zamiast przekleństw?
What is this?
No.
Kinzie, where are you?
Finally! Listen to me. No time to explain, but you have to break free.
Break free from what, Kinzie?
The place you're in isn't real. Whatever it's having you do, you need to stop.
What? I'm just driving.
Okay, good. There's a park nearby. Head there and give me a sec.
Park. Gdzie jest park? A, tu. Dobra.
Brace yourself.
Brace your... Jesus H!
A!
No jak ty hamujesz, człowieku? ABS! ABS!
O!
Ale mi się złożyły postaci, u ciebie też?
I need some more time before I can get you out. It would be really helpful if you could just be you.
Kill cops.
A gdzie oni są?
Me.
The simulation is all about normalcy, pleasantry, order, all the things you hate.
Strzelamy!
Go forth, unleash hell.
Gin, szmaciarzu!
Ale nie wszystkich!
Ty też!
O, popatrz, jest jakieś życie, można zbierać to życie.
At least give me a challenge.
Gdzie?
Strzelać!
Przyjechali. O, włączył mi się Steam Overlay, czekaj.
The simulation is resisting, but just keep going.
<laughs> Nie ma, zmiłuj się!
Zostaw mi życie jedno. Albo dwa nawet. Lecą następni.
Oho!
You need to do more. Bigger! Hold on, I'm sending you something.
Dawaj, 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 dawaj!
O, o.
Find the cat fountain. I left you a present.
Rocket launcher. Rocket launcher.
Dawaj, dawaj, co tu jest? Jaki kotek?
Give me a rocket launcher.
Gosh, this is swell.
Woo!
Iiii!
Rozwalamy wszystko!
Musimy 100 tysięcy.
You're doing great. The simulation is...
Ale mi odjechał ham.
Uważaj!
Chamstwo.
Wait a minute.
Wait,
Tak, jak wyleciałeś!
O!
what's going on, Kinzie?
Bo sam strzeliłem w ten radiowóz.
O.
That wasn't much of a fight.
A. No to co?
O!
Super policjant, Robocop, to co?
To kurwa agenta Smitha mi przypomina.
You had to push and push
A to jest... Co, lata?
Gdzie on jest?
and push. I hope you've enjoyed your last moments.
O! Rozwalmy go.
Napierdziela, jeszcze raz!
No, leży.
Jeszcze raz! No.
A teraz co?
O, co jest?
Koniec misji chyba.
Ła, z buta.
O!
O, i Zinyak. Czy jak mu tam?
I'm impressed.
Where the hell are... Fuck me.
Jaki ja mam głos zajebisty!
I should have realized a prison of peace would never hold a sociopath like yourself.
I'm more of a puckish rogue.
A rose by any other name.
Are you trying to kill me or sleep with me?
Charming.
See, there you go with those mixed messages again.
Then allow me to be perfectly clear. I am the architect of your reality. I build what I want. I destroy what I want. And your bravado means nothing.
Co jest?
Fighting back is pointless, my friend. There's nowhere to run. You belong to me.
O.
Now, on to more pleasant things. I'm going to place you in your new home. Try to run again, and I'll destroy your pitiful planet. TTFN. My friends, each of you are guilty of crimes against the Zin Empire.
No, no.
But today is your lucky day. Today, you get to be a part of a new work release program. Swear your fealty, and I will empower you to be wardens of Simulation 31. You will have one purpose: torment the President of the United States. Beyond that, the world is yours to toy with. Ravage it, indulge in your basest desire. It makes no difference to me. Just leave the prisoner alive. I want them broken, not dead.
Go now and tear their world asunder.
Przyjemny dzionek.
Pleasant day. Continue.
Odblokowano osiągnięcie. Naleśniki nie istnieją. <laughs> Dobre.
Oh, that was different. Now where am I?
Come in, President. Can you hear me?
I hear you all right. Only, how am I hearing you, considering I don't have a phone?
I just patched myself into your simulation and projected my voice through the audio system.
O, chodź.
You should be able to hear me from anywhere. And you don't have to yell.
Okay, because you chattering in my skull isn't...
Pierdolę, teraz ja prowadzę, wypierdalaj.
Kinzie, I'm unarmed.
E.
Get me out now.
W którym się wsiada?
Wsiadaj.
Can't do that until I backtrace your signal to your physical body. Until
No,
No to bierz
then, you
spierdalaj, ja sobie biorę drugi
drugie auto.
you might want to go buy a gun.
samochód, kurwa.
Ja chcę w sumie fajniejsze zabrać jakieś.
Great. Retail therapy at Friendly Fire.
Ło!
Oho.
Gdzie ja mam jechać? Ja, z drogi, frajerze.
To jedzie.
Shit, where's the nearest store again?
Chyba nie w tą stronę.
Nie.
<sighs> Set your GPS from the map in your hub.
Hub?
It's like a digital information hub.
Naciśnij tab. Poczekaj, naciśnij tab.
Uuu!
You know, like those mobile devices that the kids have these days.
Chyba trochę chujowe skręcanie mam w tym samochodzie.
Can I update my...
Jak tab, mapa.
Potem tam trzeba iść. Ta.
No, do sklepu z bronią chyba mamy cisnąć, tak?
Ja już tam jadę. No.
Prawy przycisk myszy. O, motor, motor! O, czemu ja wysiadłem?
You are getting me out of here.
O, fajne autko.
Ja
Fajne autko.
Eventually.
piechotą lecę, elo.
I'm still trying to figure out the Zin
Podjedź
Podjadę po ciebie.
systems.
po mnie!
Basic hacks like hooking into the audio system isn't hard.
Bo ja nie umiem prowadzić.
Trying to disconnect you and find your body, that's a bit more involved.
To wezmę auto.
And getting me into some decent clothes isn't a basic hack.
On my list of priorities, that doesn't even make my top 500.
If you were wearing this,
Gdzie ty jesteś? Masz auto czy mam ciebie?
If I was wearing that, I'd be asking you to shoot me in the head.
Nie wiem, właśnie czołówkę wyjebałem, bo się bawiłem. Miałem motor. Nie umiem prowadzić, nie mogę się do tej klawiatury przyzwyczaić w ogóle.
O, czy to jest... W sumie wezmę sobie już nowsze, bo...
O, znalazłem chirurga plastycznego. Jakbyś chciał jeszcze jakieś poprawki sobie walnąć.
Nie, tam. Ja już prawie tam będę.
Wyjazd, frajerze, mój wóz.
Do you think the entire White House was leveled?
A dobra, tam miałem jechać.
I don't know. Maybe. Why?
I was thinking we should get Ultor to rebuild it. Maybe have it seal up if there's an attack. Ooh, maybe transform it to a giant tank.
Are you serious?
Could use some more stripper poles in the
Mnie gonią gliny czy
Siebie.
department
A co,
ciebie?
store.
gonią cię gliny w ogóle?
More? You already had some stripper poles?
Nie wiem, słyszę ten.
That was my first executive order.
<sighs> Wow.
No.
Ale przejechałem. No to co?
Widzę się w moją stronę kierujesz po mnie.
Ło. Nie umiem jeździć.
Tu jest sklep z bronią. Ale dobra.
Pa. Jeszcze mam wciul do niego.
Pojedziemy tam.
Jak jeździsz, frajerze, z drogi?
Ale fajne autko. Ale fajne autko. Stój!
Maybe he won't.
No nie. Trzeba za tym autkiem jechać. Oddawać auto! No nie, no co ja robię? Stój, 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 stój! O.
Ja jakimś badziewiem jadę.
Koniec.
Bylebym dojechał.
W końcu mam jakieś porządne auto.
O.
Uuu, to też wygląda fajnie. Czy jest pamiętasz?
Ile ci zostało do celu?
Is Zinyak seriously gonna let me buy weapons here?
I don't know. Do you remember how to shop for yourself, or did being president make you too good for that?
Ty już tam jesteś?
No. No. Ja już kupuję w sklepie, człowieku.
Ja już tam jestem właśnie.
A co my tu mamy? Kup ulepsz broń. Pistolecik sobie kupimy. W którym się to przebija?
A nie maszynówę chcesz?
Tak. To też.
To ja ci powiem, czy jest takie same jak w trójce.
Dobra, później sobie ulepszymy.
Te same bronie, zaraz zobaczymy.
Nie wiem, ja ci mówiłem, że nie grałem w poprzedniej części Świętego Rowa.
No ale ja ci powiem. Czy to jest to samo, czy nie. I... Dobra. Buy ammo, buy weapons and upgrades.
Dobra, tak. Pyk, modyfikuj, kwasowa animucja, kurwa, amunicja. Pokryte kwasem, a nie, za drogie to dla mnie trochę. Ładowanie, obrażenia sobie zwiększymy.
No co?
Zwiększymy, a w sumie wszystko mogę po jednym chyba. Dobra, w tym mamy. Nie da się tak przebijać. A, trzeba myszką wybierać broń chyba.
Jeszcze.
Okej. Tak. Rozmiar magazynka. Obrażenia. O, wybuchowa amunicja. To może być coś dobrego. Dobra, ja już mam 0 dolców jak coś. Ciekawe, czy ja mam ammo. Masz za mało cashu, dobra.
No, no.
Gdzie ta twoja super bryka?
Zaraz ci pokażę.
Buchnęli ci ją. A, taki biały widzę. Do. Dzięki za wóz.
Spoko. Bierz.
Tylko żeby chciał do niego jeszcze wsiąść. Nie mogę do niego wsiąść, bo ty nim chyba jechałeś.
Tak. Owszem. No. Mhm.
Dawaj, bo kurwa paliwo tracę.
<laughs> Jasne.
To ty myślisz, że ja na pieniądzach śpię? Ja tylko jestem jebanym prezydentem Stanów Zjednoczonych, no.
No.
Jeszcze na pasach zaparkowałem, zaraz mi mandat wlepią.
Myślałem, że nie umiesz prowadzić. A ja w ogóle amunicji nie kupię. A, wali się.
Jak masz kasę, to sobie kup. No w sumie i tak masz na 3/4 ammo jakoś
Hope you got something useful, because the cops are
No.
chyba.
swarming your location.
Time to remind them of the Second Amendment.
No gdzie lecisz? Wsiadaj. O kurwa.
Zinyak's running this place.
Chłopie,
I don't think
Dobra, chyba będziemy się
strzelamy.
prostitution has any reach here.
napierdalać. Kurwa, cały magazynek really w niego władowałem. Ej, coś mnie jebło.
And now what? I keep my head down until you can pull me out of here?
Not yet. There's a Zin patrol close to you that'll need to be
Fajne bryki mają.
Gdzie oni są?
cleared out before that happens. That is, if the
No?
Możemy nimi jeździć?
president's up for killing a few more aliens.
Siadaj i spływamy stąd.
Actually, Miss Press Secretary, that's the best suggestion since I got here.
Na Reniu, nara.
What can I say? I'm good at my job.
O, masz GPS-a gdzieś, kieruje nas.
If you were that good, I'd be out of here.
O, ubrania!
Sure.
Idziemy? Kupić sobie jakieś ubranie?
All good.
A.
Nie, na razie nie. Jedź tam, gdzie ci pokazuję. No kurde, jedziesz prosto, bo celować w nich nie mogę. Oj, kurczę, trochę mi FPS-y skaczą.
A!
You okay to drive? Hey, assholes!
Jedziemy.
You looking for me?
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy mi
Just kill them and leave
Chłopie, strzelaj!
się nagrywa. Odcinek.
Strzelaj, strzelaj!
This is my town.
Pięknie.
Okay, gotta get out of the spotlight now.
Co oni mają?
Use my warehouse. It's not far.
Couldn't I just stay at a hotel instead?
What's wrong with my inner sanctum?
Dobra, dawaj. Kieruj.
Nothing, nothing, not a thing.
Hmm? No idę, idę, idę.
No dawaj, bo czekam na ciebie.
Stój! Ups! Jedź.
No przecież możesz skoczyć. Ja od razu mówię, że ja jestem kiepski w jeżdżeniu. Jak chuj, czemu mi się wsteczne lusterko włączyło?
No to wysiadaj.
Nie mogę na tej klawiaturze.
Uważaj! Tylko nie do wody. W lewo! W lewo, w lewo zaraz! No. A, to jest Saints Row 3. Powinno być. Tam.
Ło! Jakim cudem w to przyjebałem?
To jest garaż. Stąd to.
Co Saints Row 3? Gdzie ja mam jechać?
No i to jest garaż taki.
A, tam.
Ups.
No, no.
Hate to tell you, Kinzie, but your stuff's all gone.
What? Damn it! Zinyak removed all signs of the
Tu.
Co za garaż?
Saints from the simulation.
O co ci chodzi, że garaż jest?
That means...
We don't have any safe houses here.
No.
A tylko w trójkę grałeś?
Right.
So how do I fix that?
Not sure yet. Though any help you can give with gathering information on systems in the simulation would be useful. I'll leave any tasks I have for you in the quest section of your hub.
Check. Anything else?
Just hang in there. I promise I'll find a way to get you out.
Do it, and I'll rename the internet after you.
Przynajmniej internet na twoją cześć.
Uuu. No. Dobra, idziemy na zakupy.
Rzeczy pierwsze ukończono.
Koniec.
Wiesz, że ja nie kontroluję czasu nagrywania i nie wiem, czy mi się nagrywa odcinek.
Naciśnij OK. To możemy skończyć tutaj odcinek.
Więc, znaczy nie, na razie jeszcze chyba nie mamy nawet pół godziny, szczerze mówiąc. Czy będzie? Nie wiem.
O, upgrades.
W każdym bądź razie.
Upgrades, dobra. Damage.
Co upgrade?
Swamps.
O, widzę jakieś czerwone te znaczki zapytania na mapie.
Bonus. Pom, pom, pom.
Gdzie my mamy iść w ogóle? Czekaj. A, są!
Ta.
Tab, weź idź, masz tam ten. Czas zwiększyć tempo, jak tu wygląda sytuacja, misje poboczne, modyfikacja, kup nowe ubrania, dobra, to jeszcze sobie zrobimy dzisiaj.
Side. Albo learn the rules.
No tak, tak, tak.
No ale chłopie, nie ma kasy.
Ja nie będę w takim badziewnym ubrańku biegał, człowieku.
Ja nie mam kasy na to teraz. No to poczekaj na mnie.
Zaraz rozjebiemy, kurwa, jakichś typów po drodze.
Gdzie ty jesteś? No nie, po co stój?
Biegnę piechotą na razie.
To.
Szukam auta jakiegoś. Masz auto? Bo ja nie mam.
O. <laughs> Drz.
Ale się szybko stamina kończy.
No.
The Saints rule even here.
Giń, motherfucker! Ej, ktoś mnie napierdziela. Kto mnie strzela? To ty byłeś?
Ja strzelam po kasę.
O, gliniarz.
Trzeba mieć. Dostajesz.
Ale nie dostaję chyba żadnej kasy.
No.
A gdzie tu pisze, ile mam kasy?
Naciśnij tab.
Ty czekaj, tu coś jest na ziemi, czekaj. Co to jest? Zabawę w kotka i myszka.
Nie, nie, nie.
No, szybko, bo mnie strzelają.
No to dawaj.
Bierz, to jest jakiś side quest, będzie kasa z tego.
To dawaj.
Nobie.
No to ja jadę do ciebie przecież.
Teraz to mnie strzela policjant.
Gdzie strzela?
Mam czołg. Mam czołg. Ty kierujesz tym czołgiem chyba.
Ty masz czołg? Ja tu mam jakiegoś kurwa nie wiem co, człowieku!
Co ty masz?
Nie wiem! To jak kurwa Meleks człowieku jakiś!
Co? Gdzie ty jesteś?
No!
No way to fight a lady. God, I'm
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
A ja myślę, że no ja jadę gdzieś. Do punktu, który mam wyznaczony, jadę.
Przecież mam ciebie właśnie zabić.
Przestań mnie nakurwiać! Aha! <laughs> Hehe. Straciłem koło, gdzie ja mam jechać w ogóle? Palę się! Palę się, frajer! A zabiłeś mnie, chamie, ty, twój wynik 890. Wynik drugiego gracza 0.
O, teraz ja jadę.
Zajebisty jesteś. O, o!
Ucieczka! Ale sobie jadę. Szybko, normalnie. Ty masz czołg, no nie?
Ta, taki wolny, że ciul. Jeszcze po ogrodzeniach jeżdżę.
O, o. Nie, nie do mnie, chłopak! Nie, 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 nie. Nie musisz we mnie strzelać.
still the best.
No czemu mi nie jedziesz, frajerze, ty?
Ja sobie uciekam spokojnie. No możesz.
O, ja myszką mogę tym czołgiem sterować w ogóle. Ej, no masz w chuj lepszy wynik niż ja, ja się tak nie bawię.
<laughs> Nie. Przecież ja ciebie dogoniłem.
Ja cię nie dogonię w życiu tym sypem przecież, człowieku. Bo ja jechałem w twoją stronę i sam się wjebałem na ścianę, że mnie załatwiłeś. No gdzie jak ty jesteś, kurwa, 400 metrów ode mnie, człowieku?
No, no. O, 330. Ja się zbliżam.
Ja się za bardzo rozbijałem, dlatego mnie tak szybko załatwiłeś.
Aaaa, da, da, da. A. No, no.
Jeszcze mnie gliniarze nawalają.
They couldn't fight worth shit.
30 sekund.
Ale kiepski jestem, ale kiepski jestem. Really myślałem, że tędy ci jakoś drogę zajadę. Pierdzielę się pod tą górkę chociaż.
10 sekund.
Dobra, ale drzewa to się nie da rozjechać już.
A nie, nie dojadę. To. Może dojadę.
I dobrze, i dobrze. Obyś nie dojechał. Mam nadzieję, że kasa będzie za to.
Dojazd! No popatrz ile. 200 kasy.
Co jest?
200 kasy. Nie, wywalamy, robimy misję, wiesz.
Przegrywasz. Nie, ja się tak nie bawię.
Chodźmy po to ubranie. Chodźmy po to ubranie.
Tak, tak.
Quest. To co? To co, robimy customization, no nie?
Ale go jebnąłem.
No dobra, no to kończymy odcinek.
Tak, znaczy w sumie to na dzisiaj bym skończył odcinek, tak szczerze mówiąc. Tak, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, zapraszamy do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji.
No, do widzenia.